Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień.
Cześć, witajcie na moim kanale Pasje Dawida. Słuchajcie, dzisiaj otwieramy kolejny numer, dwudziesty siódmy numer F S O Furgon, Legendy F S O, kolekcja aut z fabryki na Żeraniu. Już miałem otwarte, żeby tutaj się nie męczyć. To jest właśnie ten furgon. Bardzo ładny samochód. Taki dostawczak. Fajne lusterka ma. Tutaj ma wycieraczkę. Jak pewnie oczywiście <laughs> się śmieję, bo jakby jechał taki samochód, oczywiście <laughs> oczywiście go nie wyprodukowano, ale jakby jeździł taki na ulicy, to <laughs> pośmiewisko byłoby wielkie pewnie. Tutaj jest yy, paka, gdzie można schować różne rzeczy. Tablica A P R osiemset czterdzieści dwa F S O Warszawa D G K. Także otwieramy.
Że pełną garścią brać. Na karuzeli życia pokręcisz się, bylebyś tylko nie za wcześnie spadł. A gdy cię czas pogania, przodem puszczaj drania, bo masz czterdzieści nowych, bo masz czterdzieści nowych, czterdzieści nowych lat.
Tak wygląda na żywo.
Ruscy mieli czarne wołgi, wszystkie dzieci się ich bały. W N R D były trabanty, z
F S O Furgon.
Czesi mieli piękne schody, a w Rumunii były Dacie. Każdy kraj miał swoje mody.
Bardzo ładny samochód. Powiem wam, ja nawet bym takiego chciał. Tak szczerze, nie? Fajny ma przód wykrzywiony, tak śmieszny trochę, bo w ogóle to śmiesznie jest w tym samochodzie, jest śmieszny po prostu. Zazwyczaj tablice re-, rejestracyjne są po środku, a on, a teraz, a wcześniej była tablica po prawej stronie, także Śmiesznie było. Nie, po lewej stronie, no przepraszam, po lewej stronie. Ale ogólnie może być ten samochód. Okej, teraz gazetka.
Przetrwa jeszcze tysiąc lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat. Mały Fiat przetrwa jeszcze tysiąc lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat.
A w kolejnym odcinku będzie F, F S O Polonez Sedan Prototyp.
Jeszcze tysiąc lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat. Mały Fiat przetrwa jeszcze tysiąc lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat.